To na Facebook, no.
Na, na ciebie?
Na Niezależny Obywatel idzie.
Hmm. Już włączyłeś?
Tak, już włączyliśmy, kochani, bo tutaj y, startujemy z live'em. Już tak ciemno wyglądamy, nie? Tak, coś przyciemniło się, czy co?
Opaliliśmy się.
No, jesteśmy ciemni.
Dzisiaj takie ładne słońce było.
Słuchajcie, bo dzisiaj tak mam tu specjalnego gościa, tak z zaskoczenia. Na szczęście nie jest to Piotr Rubas tym razem. Jest ten, ze mną pani prezes Stowarzyszenia Polska To My Sosnowiec, pani Marta Waclawik.
Drugą to wyłączę.
Ścisz nas tam.
Ściszę i udostępnię u nas.
Ścisz mnie, bo ciemno, ciemno jest rzeczywiście. Czy ktoś zapal nam jakieś światło w twarz? Może tą lampkę weź, bo rzeczywiście ciemno się zrobiło, bo jakby nie puszczaliśmy live'a, to jeszcze to było ten, to było jaśniej, nie? A jak puściliśmy teraz, zobacz, rzeczywiście wyglądamy tacy opaleni mocno, jakby te przybysze.
Ciemno, piszą, że ciemno. A wróciliśmy dzisiaj z Hawajów.
Tak.
O, jeszcze ciemniej.
O, jeszcze jest ciemniej, pani. Słuchajcie, no trudno, jest ciemno, ale widać nas trochę, nie? Nie wiem, czy jesteś w stanie, bo pewnie chodzi o to, że z tyłu jest jasno, a tu jest na twarz nie, nie. Nie jesteśmy w studio profesjonalnym Strażników Wolności, jesteśmy tutaj roboczo, spotkaliśmy się w bardzo pięknych okolicznościach przyrody w Sosnowcu i w bardzo pięknej restauracji. Tak jak powiedziałem, z panią Martą Waclawik. Ciemno to przyjemno, tak, tak.
Witam serdecznie wszystkich strażników wolności, wszystkich wolnych ludzi, pięknych Polaków, uśmiechniętych.
I tak, więc widzicie, tak, ciemność widzi, widzę, ale to...
Ciemność widzę.
Usiądźcie tutaj. Widać, że ja tego nie, nie, nie obsługiwuję, nie obsługuję.
Słuchajcie, spróbujemy, spró, spró, czekaj, czekaj, spróbujemy się przenieść, rzeczywiście, może być jaśniej, kochani, bo było jasno, ale od razu możecie obejrzeć lokal, bo z tym lokalem też wiąże się nasze spotkanie dzisiejsze, nie ukrywam. O, czekaj, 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 bo będzie jaśniej.
Łapiemy, łapiemy.
Więcej słońca.
O, trochę jest jaśniej.
Tu jest taka duża lampa i co?
O, no to już widać.
Ja to, ja to już zostałam po oczach.
Wprawdzie teraz jeszcze trochę mniej, więcej włosów mi było przy tym świetle.
Jest ciemno, ale ja widzę jasność.
Tak. No, więc kochani, i tu jesteśmy dzisiaj właśnie w Sosnowcu w bardzo ładnym hotelu i restauracji, który nazywa się?
Hotel nazywa się Okrąglak.
O, tak. I dzisiaj tutaj przyjęli, spotkaliśmy się, ażeby załatwić parę spraw, które wiążą się z wydarzeniem, jakie tutaj z panią Martą planujemy, prawda?
Tak.
A co my planujemy?
Planujemy, planujemy wydarzenie, jakiego jeszcze w Sosnowcu nie było. Czyli zapraszamy wszystkich tym razem do Zagłębia.
Do Zagłębia, Sosnowca. Znaczy ja myślę, że to takie wydarzenie, jakiego jeszcze na, na całym, w całym województwie śląskim nie było.
Ja myślę, że w Polsce.
No, ostatnie wydarzenie, jakie zrobiliśmy razem, to tak wyszło. Wyszło to wydarzenie, jakiego w Polsce jeszcze nie było. Nie wiem, czy wiecie, ale tutaj z panią Martą Waclawik właśnie Byliśmy pomysłodawcami Wielkiego Śląskiego Marszu Wolności.
siódmego sierpnia ubiegłego roku, dnia pamiętnego.
Tak. Tak. Nie był to, nie był to,
Teraz nam mruga, jakieś energie tutaj weszły.
tak. Ja, <laughs> dyskoteka jest maksymalna.
Czekaj, czekajcie, jeszcze włączę i wyłączę.
Co tu się dzieje? Ja ci dziękuję. To po prostu dawno nie, by, nie mieliśmy takiej, taki, tak, a to tylko w Sosnowcu zawsze jest naj, najwięcej atrakcji.
Atrakcji. Tak.
Przyjeżdżajcie tutaj, są bardzo fajni ludzie. Podobno jest fajny, fajny prezydent, czy to prawda, czy nie? Nie wiem, jeszcze, nie chcesz się wypowiadać. Widzę, że nie chcesz się wypowiadać. Nie, widzę, że nie chcesz się wypowiadać. Ale jak to jest możliwe, że, że to światło cały czas świeciło? O, jest, jest, te piękny banerze.
O. Siedzieliśmy długo i się nic nie działo.
Tak, yy, pozdrawiamy serdecznie. Słuchajcie, kochani, no myślę, że tutaj nie będziemy za bardzo przedłużać.
Weź sobie grzywkę tak troszeczkę na bok, Grzyb, bo masz na bok.
Przejdziemy do konkretów. Do, do konkretów przejdę, tak.
Grzesiu nawet nie ma czasu do fryzjera chodzić. Tyle pracy przed nami i, i cały czas w trakcie.
Yy, właśnie. Nie, nie mam czasu, nie mam czasu, to jest prawda, nie mam czasu. Yy, jesteśmy zaganiani z językiem na brodzie, ale takie czasy są. Yy, pomagamy ludziom wszystkim tutaj wokół. Więc yy,
Przyszło nam żyć w czasach ciekawych.
bardzo ciekawy. No, jestem bardzo...
Jeszcze dwa lata temu się nie znaliśmy.
Tak, to prawda.
Z większością nie znaliśmy się. Nie mieliśmy, myślę, że nie mieliśmy pojęcia o swoim istnieniu.
Myślę, że półtora roku temu.
Ale tak, słuchajcie, ja lubię ten czas, ja bardzo lubię ten czas, bo poznałam naprawdę super, super ludzi.
Mhm.
I myślę, że no, te przyjaźnie zostaną na długie lata. I ta współpraca, która się zawięziła, tak? Przede wszystkim.
Właśnie. I ta współpraca zaowocuje tutaj nie tylko Wielkim Śląskim Marszem, ale też pro- programem naprawy po- Polski. Coś tam chyba z, może nas zrywać, bo jest, widzę coś nagle, że network connection isn't good. Ale słuchajcie, więc tak się rodzą, tak się rodzi nowa cywilizacja, myślę nawet. Tak się rodzą nowe systemy i najpierw protesty, a teraz wydarzenia, konferencje. I, i, i kochani, tutaj właśnie
Strażnicy już trochę tych konferencji
zrobili tak.
zrobili, przerobili, byli, ale na takie jeszcze nie byli.
Mhm.
Na takie jak my planujemy, to dlatego nie, nie nazywamy tego konferencją, bo to nie będzie taka typowa konferencja, słuchajcie Państwo kochani. To będzie naprawdę wydarzenie, którego jeszcze nie było. To podkreślam cały czas.
Temat przewodni: z miłości do wolności, bo cały czas do tej wolności dążymy, bo jak wiemy, jest ciężko w tym, w tym systemie z tą wolnością.
No bo czy wolność się skończyła? Razem z koronapsychozą to się wolność całkowicie skończyła w tym państwie, więc my y, myślę, że musimy y, wziąć na siebie ciężar i odpowiedzialność budowania wolności prawdziwej, której nie ma. No, odbudowy, odbudowywania. I właśnie to wydarzenie tutaj u, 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 u pani prezes i, i, i Stowarzyszenia Polska to My Sosnowiec y, będzie takim krokiem milowym, wydaje mi się, prawda?
Myślę, że kolejny przełom, kolejny przełom, tak jak Wielki Marsz Śląski był przełomem, tak teraz będzie to wydarzenie, które gdzieś mi się tam w głowie urodziło. I słuchajcie Państwo, zapraszamy serdecznie całe rodziny, przede wszystkim rodziny z dziećmi. Teraz powiemy, najpierw musimy ciekawość wzbudzić.
Później. Najpierw kogo zapraszamy, żeby, się, żeby ci, co są zaproszeni, żeby potem się przy, przysłuchiwali kiedy. Proszę.
Tak.
Rodziny z dziećmi.
Rodziny z dziećmi, z małymi, z dużymi, z tymi większymi. Będzie na pewno, słuchajcie Państwo, każde dziecko wyjdzie z czymś, nie tylko z uśmiechem i z pozytywną energią, ale również będzie mieć możliwość uczestnictwa w loterii. Będą fanty, będą konkursy po każdym prelegencie, o których zaraz powiemy, prelegentach, o gościach naszych zaproszonych. Będą mm, konkursy, będą na pewno treści patriotyczne.
Znaczy,
Będziemy zdradzać.
nie, nie, to jeszcze,
Na pewno to są wszystko, wszystkie osoby, z którymi mamy kontakt przez te dwa lata, które nas wspierały zawsze, na które można było liczyć w tych ciężkich, naj, najcięższych czasach.
które walczyły z nami razem i które no, wykazały się silnym, mocnym kręgosłupem.
Tak.
I nie my w przeciwieństwie, może nie w przeciwieństwie, ale no, nie będziemy mówili o faktach, już wystarczy tego. Myślę, że spotkamy się z ludźmi, którzy przedstawią Wam rozwiązania na przyszłość, jaką musimy budować. A to są właśnie i na, najważniejsze w mojej ocenie jest to, żeby to wyszło od tych ludzi swoje ostatnie dwa lata na tą walkę, bo oni mają w swoich głowach najwięcej wniosków z tego, co się wydarzyło. W twojej głowie widzę też jest dużo wniosków.
<laughs> Więc, więc ważne jest, żeby nową rzeczywistość rozpoczynać właśnie z tymi właściwymi, z tymi, którzy w na, znaczy właściwymi według nas, z tymi, którzy naprawdę, naprawdę wiedzą, co to wolność i wiedzą, jak o nią walczyć i mają wiedzę też, co trzeba zmienić, bo to najważniejsze jest.
Tak. No i że wszyscy dążymy w tym samym kierunku.
Tak.
W tym samym.
A ja myślę, że jeszcze taki ważny aspekt, ważny aspekt jednoczenia się, że wolnościowi ludzie się nie potrafią.
Pytania będą?
Ja myślę, że to będzie znowu taki kolejny raz pokazanie, że tak jak Wielki Śląski Marsz Wolności był takim dowodem, że jednak potrafimy współdziałać, jeśli, jeśli wydarzenie pociąga innych ludzi. Tak samo tutaj po raz kolejny udowodnimy, że nie jest prawdą, wiadomo, obniża, gdy się mówi o nas, że, prawda?
Yy, morale jest bardzo wysokie i yy, znaczy mity o tym, że coś jest podzielone, no to różne ludzie, yy, różni ludzie z naszego środowiska, którzy, którzy, których poznaliśmy, którzy z nami walczyli, yy, też mają różne, yy, może rece- różne recepty. Ta walka, czy też bardziej budowanie, bo już nie chcę używać słowa walka, bo myślę, że przejdźmy do słowa budowanie. I może niektórzy mają różne koncepcje, co nie oznacza, że to jest jakiś podział, prawda? Można mieć swoją wizję.
Tak, oczywiście.
I myślę, że my też jakby tutaj identycznie wszystkiego nie postrzegamy i to nawet
To bardzo dobrze właśnie.
bardzo dobrze, tak.
Nie możemy wszyscy iść, bo to by było znowu. <laughs>
Aha, bo tu ludzie się upominają, upominają, żeby może powiedzieć szczegóły, bo nie powiedzieliśmy kiedy.
Tak, zapraszamy dziewiątego kwietnia do Sosnowca, do hotelu Okrąglak, o którym już Krzysiu wspominał.
Tu jesteśmy.
Startujemy o dwunastej. Tak, my tutaj jesteśmy dzisiaj. Salę, salę odwiedziliśmy, przebywamy.
Tak. Tak, to, to, tak. Jedna z tych sal tutaj na kilkaset osób, w których was ugościmy. I, i tu się właśnie spotkamy dziewiątego kwietnia. Także.
dziewiątego kwietnia zaczynamy o godzinie dwunastej. Przewidywane zakończenie około godziny dwudziestej, a, kiedy, a o której się skończy, to nie wiadomo.
O Boże.
Tak, będą świetni, wspaniali goście, znane wam osoby, te, te prawdziwe, które prawdziwie walczą.
<laughs>
I dlatego myślę, że warto sobie wygospodarować to popołudnie na podróż do Sosnowca, nie tylko z Zagłębia.
Znaczy, ja myślę, myślę, że możemy powiedzieć yy, o lekarzach, tak? Którzy będą
Lekarzach już możemy powiedzieć.
W lekarzach możemy powiedzieć, bo już potwierdzili nam swoją obecność.
A będzie ten wysoki też?
No myślę, że będzie, że nas nie za...
Dla ciebie.
Tak. Proszę, proszę, pani prezes.
Skoro już padło, no to Piotruś, już nie masz wyboru. <laughs> Także będzie z nami doktor Piotr Rubas i pani doktor Anna Martynowska.
Tak. I jeszcze będzie, jeszcze parę niespodzianek będzie, których, z których znacie e, pewnie część, e, ale to na spokojnie będziemy ogłaszali w najbliższym czasie.
Tak. Będziemy, będziemy, będzie plakat, tak, z wydarzeniem, będzie wszystko opisane dokładnie. Czekamy jeszcze na kilka potwierdzeń, ale myślę, że będzie.
Słuchajcie, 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 yy, tak. No, yy, yy, bo ktoś pyta się, a kto prawdziwie walczy? Yy, słuchajcie, prawdziwie walczy ten, kto jakby tu, my, kto jest z nami na ulicach, w, w, kto uczestniczył w spotkaniach, w, kto uczestniczył w walce w sądach, kto jest z nami w sądach, na bywał od, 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 od półtora roku albo i dłużej.
W sądach.
I no, nie, no bo nie ukrywajmy, jest część tutaj społeczeństwa, yy, która, z naszego społeczeństwa, no, która yy, mniema się być wolnościowcami, a yy, na pewno nie będzie takich ludzi, którzy wolnościowców, także takich, którzy w Sejmie głosowali za zamordyzmem, a teraz chwilami się uważają za wolnościowców i są tak przedstawiani, więc tych nie będzie na pewno. To, to, tych, to są właśnie ci, którzy, to, to nie są ci prawdziwi, nie, nie, nie. I nadal głosują za segregacjami. To, to tych nie będzie i takich wielu
To są osoby, które jeszcze swojej drogi nie znalazły.
być może znajdą, być może znajdą, ale to, to, to właśnie to, to, są, to nie są ci, co, co, co walczyli, więc może, może wyjdą na ludzi kiedyś, tego nie, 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 za, nie zamykamy im drogi.
Życzymy im tego, z, całe, z całego serca im tego życzymy.
Tylko że okazuje się, że nagle, że po prostu powtarzają swoje błędy z zeszłego roku czy sprzed dwóch lat nadal, więc to, to nie są ci. Słuchajcie, szczegóły będziemy zdradzali w następnych, że tak powiem, naszych wejściach na antenę.
Tak, no dzisiaj jeszcze jest chwilka czasu, dlatego dajemy też Państwu tą możliwość, by się zastanowić, by przybyć do nas, do Zagłębia.
Tak. Znaczy, to nie ma się co zastanawiać, to trzeba przebić, to jest ewidentne, Marta. To nie ma, nie ma innej możliwości. Słuchajcie, bo pamiętajcie,
No ale każdy musi sobie ustawić czas, także dlatego jesteśmy też wcześniej, Tak. ogłaszamy wcześniej.
ustawcie sobie czas. Yy, wiemy, że tutaj No nie będziemy przedłużać, bo widzisz, no tnie, tnie, bo słaby coś internet się okazał, no ale to...
Mhm.
U, her- u Hercunia zawsze tnie.
Zabiera...
Tak.
Mówią, u Hercunia zawsze tnie.
I nie, no przepraszam, wczoraj nie cięło. No to tu nie u Hercu, przepraszam, nie jesteśmy u Hercunia, jesteśmy u, u pani Wacławik. <laughs> To nie jest, to nie są moje rejony, ja tutaj tylko jestem gościem w tych okolicznościach przyrody, przyjechałem.
Ale nie tylko, w sądach też nas, nas są, tak? Wczoraj też na dzień dobry już chcieli.
No.
<laughs> Także myślę, że nie lubią.
No, słuchajcie, podsumowując, dziewiątego kwietnia, godzina dwunasta, Sosnowiec, widzimy się.
Nie lubią, jak się mówi za dużo.
Śledźcie nasze materiały, bo będą się pojawiać szczegóły w internetach, na naszych stronach.
Zapraszajcie znajomych.
Tak, będą, y, będziemy to na pewno promowali, będą szczegóły, grafiki, plakaty.
Na chwilę obecną, to co jeszcze wejdę Ci słowo, to już mogę podziękować, bo już spłynęły środki, też ludzie są bardzo zainteresowani, pomagają nam, wspierają, wiedzą, że to jest duże przedsięwzięcie, także dziękuję już wszystkim z serca teraz, tym, którzy się już zaangażowali w tą pracę.
Czyli już działacie.
Ale fajnie też, że będą dzieci, czyli nie ma wymówki, czyli co, można planować ten dzień z dziećmi, żeby tu przyjść, tak?
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Bo to też jest ważne, tak?
Zaczynamy. Tak, o dwunastej to będą właśnie przewidziane, z racji tego, żeby to było wcześniej, dla dzieci będą niespodzianki, atrakcje dla dzieci.
Czyli widzicie. Warto, y, konwencja będzie nietypowa, konwencja będzie inna, nie będzie, y, nie będzie nudów, nie będzie wykładów, y, będą rozmowy z ludźmi.
Tak, przede wszystkim.
Będzie po, tak zwani prelegenci będą rozmawiać z ludźmi, nie, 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 bo my jesteśmy tacy jak wy.
No i przede wszystkim prelegenci będą po to, że można im zadać pytania.
Tak. Nie, wykład z trudnymi pytaniami.
Także już warto się przygotowywać. O. <laughs>
Dobrze, słuchajcie, będziemy kończyć, bo to tnie i, i ten, i tutaj y, ciężko pewnie jest. Y, także, o.
No i pozdrawiamy.
Po, pozdrawiamy z, z suwerena.
Suweren Sława, pozdrawiamy.
Y, dobrze. Dziękujemy bardzo za uwagę. Czy jeszcze coś chcieliśmy powiedzieć? No, czy na razie starczy?
Ja może jeszcze bym chciała prosić o wsparcie trzydziestego marca o godzinie jedenastej pod sądem, znowu pod sławnym sądem sosnowieckim.
A, tutaj.
Kolejna sprawa dotycząca
Yy, tak, yy, no to ja też, to ja też poproszę o wsparcie, bo to jest, yy, ja jestem tam sądzony w tej rozprawie.
napaści na nas.
Chodzi o napaść funkcjonariuszy milicji na nasz ten piknik, yy, który rodziny sobie zorganizowały w lesie, tak u was w Sosnowcu?
Tak, tak, tak. Rodziny z małymi dziećmi, kobiety w ciąży.
No i, i jest moja rozprawa.
Tam nas pacyfikował, żąda od pana Hecunia tam czterdziestu pięciu tysięcy na różne, na różne cele. Więc serdecznie zapraszamy na widownię. Ktoś chce nas wesprzeć, bo to jakby wspólnie w tym uczestniczymy, prawda?
Jeszcze tutaj trzeba, tak, jeszcze trzeba zauważyć, że jeżeli ktoś chce, no to będzie musiał maila wy, wy, wysłać ze swojego konta do sądu z prośbą o, um, um, o możliwość uczestniczenia na sali rozpraw, bo niestety nie da się wejść tak łatwo i lekko, tak jak ostatnio widzieliście na relacji choćby u Czujnego, że zostaliśmy znowu potraktowani gazem.
Tak.
Sąd przed nami został zamknięty na klucz.
Mhm.
Wy tego nie przeżyliście, bo już byliście w środku, myśmy tam byli na zewnątrz. Także niestety takie są realia.
Czyli sąd w Sosnowcu jakby wychodzi na to. No cóż, yy, słuchajcie, chodzi o to, o co powiedziałaś, o te, yy, żeby sobie załatwić wejściówkę do sądu, no to je, my nam na naszym profilu w ramach udostępnimy gotowe tam jakąś formułkę, którą trzeba wpisać w mailu i na jaki mail wysłać, z jaką sygnaturą akt i żeby każdy, kto chciał, to będzie mógł sobie wysłać już.
Mhm. Tutaj jakaś pani pis-, pisała z jakiegoś z Wejherowa, tak? Yy... A nie, nie, bo tutaj nie, ktoś tutaj pytał, gdzie będzie, będzie relacja.
Zależy co
Oczywiście, że będzie relacja. Relacja będzie na Strażnikach Wolności, relacja będzie na y, Stowarzyszeniu Polska to My Sosnowiec, ale również patronat medialny obrał, obrała y, redakcja Rebel dwadzieścia cztery oraz Czujny. Także na tych wszystkich, y, wszystkich mediach będą pewnie jeszcze inne media, ale tak jak mówię, czekamy na potwierdzenie jeszcze.
Będą jeszcze inne media. Tak. Dobrze. Kończymy tym, ten krótki live. No i zapraszamy.
Zapraszamy serdecznie.
Do zobaczenia. Czekaj, bo jeszcze musi dojść do końca, żeby się zakończyło podobno. Tak zawsze mówią mi tutaj operatorzy kamery.